Szanowni Państwo, <clears throat> rok temu, w dwa tysiące dziesiątym roku, został powołany w Sejmie Grupa Parlamentarna do spraw stwardnienia rozsianego. W skład grupy wchodzą posłowie wszystkich opcji politycznych, głównie przede wszystkim lekarze, ale także inne osoby. Zespół powstał po to, żeby wspomóc w swoich działaniach Towarzystwo Stwardnienia Rozsianego. Dzisiaj akurat tak się składa, że jest Światowy Dzień S M U i w Sejmie o godzinie czternastej będzie posiedzenie zespołu, jak gdyby mające po pierwsze na celu wzmocnić ten dzień, wzmocnić dążenia towarzystwa. Będziemy omawiali sprawy właśnie legislacyjne. Zapytamy Ministerstwo Zdrowia, na jakim jest etapie legislacja, jakie dąży, na jakim etapie również jest działanie, rejestracja leków. I myślę, że, że to będą główne, dwa główne punkty dzisiaj, dzisiejszego spotkania zespołu parlamentarnego. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Mamy nadzieję, pani poseł, że, że będzie pani także po tych naszych dzisiejszych warsztatach jeszcze silniejszą, jeszcze mocniejszą orędowniczką kontrolowania tego procesu legislacyjnego. W to, że
Mogę jeszcze chwilę. Tak jak mówię, oczywiście dlatego, że po pierwsze jestem raz posłem, a po drugie jestem lekarzem, więc od trzydziestu paru lat i że, i że tak powiem, no, sytuacja zdrowotna nie tylko pacjentów z S M-em, ale innych jest mi dobrze znana, więc jest to jeszcze jeden motyw do, do, że tak powiem, do działania.
my się tutaj dzisiaj spotykamy, dziękuję bardzo pani poseł, także po to, żeby uświadomić sobie, że choć my wiemy, Państwo więcej na pewno od nas dziennikarze, ale jednak wiemy, czym jest choroba, jaki jest przebieg stwardnienia rozsianego, to jednak wiedza w społeczeństwie, to o czym mówił redaktor Tomasz Połeć, jest naprawdę nieduża. Zobaczmy, przekonajmy się, co osoby, które chodzą po ulicach, wiedzą na temat stwardnienia rozsianego. Bardzo proszę.
Chyba że to zrobili swoją wiedzą, to, to, to tak to sądzi. Ci bardzo rzadko widzą te media.
Stwardnienie rozsiane, tak, słyszałem coś o tym.
Tak, jest mi znane.
E, tyle, ile miałam styczność z ciocią, która, ale to konkretnie.
To jakiś jest no, na tle nerwowym.
Nie znam nic. Ja jestem anty.
A mniej więcej tak, bo mam znajomą, ona choruje na to.
Nie.
E, tak, wiem, bo pracuję jako asystent osoby niepełnosprawnej i się stykam z ludźmi, którzy mają taką chorobę.
Słyszę, słyszałem.
Stwardnienie rozsiane jest jedną z najczęstszych chorób ośrodkowego układu nerwowego u osób dorosłych, na którą choruje niemal dwa i pół miliona ludzi na całym świecie. W procesie patologicznym stwardnienia rozsianego biorą udział krążące autoreaktywne limfocyty, które przekraczają barierę krew-mózg, wchodząc do ośrodkowego układu nerwowego, co prowadzi do stanu zapalnego, uszkodzenia tkanki i w efekcie do gliozy. Miejsca uszkodzenia tkanki są widoczne na obrazach rezonansu magnetycznego jako zmiany ogniskowe. Powstający stan zapalny powoduje zniszczenie otaczających aksony osłonek mielinowych oraz masowe niszczenie oligodendrocytów, co prowadzi do demielinizacji, utraty aksonów i neuronów oraz gliozy. Ośrodkowy układ nerwowy posiada zdolność regeneracji uszkodzeń. Jednakże po wielokrotnych atakach zapalnych endogenne procesy naprawcze stają się coraz mniej skuteczne, ponieważ w obrębie uszkodzeń występują czynniki hamujące regenerację. Dlatego też na wczesnych etapach choroby obecne są pewnego stopnia procesy regeneracyjne, ale w późniejszym okresie mechanizmy regeneracyjne stają się mniej skuteczne, a nawracające rzuty zapalenia powodują coraz większe uszkodzenia tkanki i rozwój gliozy. Obecnie stosowane leczenie pierwszego rzutu oddziaływuje głównie na aspekt zapalny choroby i jest częściowo skuteczne. Istnieje zatem zapotrzebowanie na nowe metody leczenia, które oprócz hamowania procesu zapalnego mogą bezpośrednio oddziaływać na ośrodkowy układ nerwowy i związane z przebiegiem choroby procesy neurodegeneracyjne i naprawcze.
Znam takie osoby, a, ale słyszałem o przypadkach
Mój znajomy y, cierpi na tę chorobę, y, ale jest aktywny życiowo i myślę, że spełnia się w tym, co robi.
Kolegę takiego mam. Kiedyś pracowałam. I ja chodził o kulach. No i mówi, że to chyba to z nerwami. Ja to nie wiem, choroba, wie pani, no to takie jest, nie takie jest w ale no, mówi, że postępowała mu choroba i to młody człowiek. On miał wtedy trzydzieści siedem lat.
Mam znajomą, ona choruje na to. Jest to bardzo poważna choroba.
Osoby, które spotykamy na ulicach, mówią, coś wiem, coś słyszałem, mam jakąś orientację, mam znajomego. Nie jest to wiedza rzeczywiście, która dzisiaj wystarcza, żeby być prawdziwym wsparciem i żeby walczyć o prawa pacjentów chorych na stwardnienie rozsiane. A ja chciałabym poprosić pana profesora Wojciecha Kozubskiego o to, żeby